Dawid Szwarga nie chce już być trenerem Arki Gdynia. Mecz z Motorem Lublin mógł być dla niego ostatnim w roli szkoleniowca ekipy z Gdyni. Zapraszam do oglądania. Ale poczekaj, zaobserwuj ten profil. Dziś Dawid Szwarga prawdopodobnie po raz ostatni zasiadł na ławce Arki Gdynia w meczu przeciwko Motorowi Lublin. Drużynie z Gdyni udało wygrać się to spotkanie jeden do zera, a strzelcem bramki pozostał Luis Perea. Ta wygrana zapewniła drużynie z Gdyni opuszczenie strefy spadkowej i teraz ze spokojem mogą przystąpić do przerwy zimowej pomiędzy rundami. Jednak do rundy wiosennej klub z Trójmiasta prawdopodobnie przystąpi z nowym szkoleniowcem. Dawid Szwarga już w tym tygodniu miał poinformować zarząd, że chce zakończyć współpracę i opuścić Gdynię. Na ten moment jeszcze nic nie jest przesądzone, nie ma żadnego oficjalnego komunikatu, no i oczywiście może pojawić się zwrot w tej sprawie. Jednak przypuszczenia są takie, że Dawid Szwarga wraz z końcem dzisiejszego spotkania pożegnał się z rolą trenera w Arce Gdynia. Szwarga przyszedł do Gdyni w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wraz z drużyną udało mu się wywalczyć awans do Ekstraklasy. Arkę poprowadził w trzydziestu pięciu oficjalnych meczach. Czy Dawid Szwarga pożegna się z Arką Gdynia? Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze na koniec pamiętaj, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.